Cześć! Witajcie na kanale Stacja Opuszczone. W dzisiejszym odcinku zobaczycie opuszczony domek przy skraju drogi. To zapraszam do oglądania.
Nareszcie. I to akurat, kurczę, taki materiał, nie? Kolejny, kolejny piękny domek. Więc bardzo ciekawe tutaj są zdjęcia i to nawet wygląda to poperte jak jakaś taka, nie wiem, dokumentacja medyczna albo coś takiego. Ostatnio mieliśmy takie coś, że znaleźliśmy. Bliźniaczki?
Tak mi się coś wydaje.
Że ja wiem nawet... Nie, to wygląda może jak matka z córką albo...
Może, może. O, stary, porządny kaflok. Tylko ta la latarka tutaj nie pasuje.
Matka Boska Częstochowska na górze. Ja wcześniej pokazywałam kolejne obrazki religijne.
Kalendarz, nie wiem, czy będzie widać. Zerwany dwa tysiące ósmy, dwudziestego czwartego kwietnia. I zawsze te takie przejścia z przedsionka do przedsionka.
Dobra, nie?
No, eleganckie.
Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał tak samo jak i domek. Od siebie na koniec dodam tyle, że to jest kolejny z tych, z tych niezmiernie ciekawych i interesujących miejsc. Takie domki jak dla mnie są bardzo sentymentalne. Zarówno to, co się zachowało, jak i, i sam klimat, jaki panuje w tych miejscach, dla mnie, dla mnie jest rewelacją. Mam nadzieję, że dla Was też. Jak zwykle dzięki za obejrzenie materiału. Koniecznie dla nowych użytkowników, jak się spodobało i dotarliście tutaj, to koniecznie zostawcie subskrypcję. Nie zapomnijcie także o komentarzach i łapkach w górę. To by było na tyle w tym tygodniu. Do zobaczenia w następnym materiale. Także dzięki i do następnego. Na razie.